Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No i tak jak zapowiadałem, pojawił się event wielkanocny dwudziestego kwietnia, jeżeli chodzi o D C Dark Legion. No i ten event wielkanocny nazywa się Leśne Poszukiwania Tytanów. Będzie trwał łącznie, z tego co kojarzę, chyba dziesięć dni, jeżeli chodzi o wymianę. A jeżeli chodzi o te plansze, to z tego co widzę siedem. Generalnie moje odczucia są na razie bardzo mieszane, ale wszystko po kolei. Także mamy pisankowy las, o tym za chwilę. Pierw przejdziemy sobie do przepustki leśnego poszukiwacza. Od razu mamy przepustkę, więc to co w A F K Arenie wchodziło dopiero po paru latach. Tutaj od razu mamy przepustkę na dzień dobry i to jeszcze dwuczęściową przepustkę, więc to troszkę źle wróży według mnie. Przepustka e, kosztuje następujące pieniądze, e, czyli pięćset tej waluty bez jednego za podstawową znakomitą i za legendarną tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, co daje ogółem dwadzieścia pięć złotych tak plus minus za znakomitą i siedemdziesiąt pięć tak plus minus za wersję legendarną i dostajemy po prostu klejnoty i kostki do rzucania, wiosenne kostki. Jeżeli chodzi o znakomitą wersję, to dostaniemy osiemnaście, jeżeli chodzi o legendarną, to czterdzieści pięć, więc tak by to wyglądało. Generalnie mamy trzy pułapy, jest bazowa ilość tutaj, bazowa taka przepustka darmowa dla wszystkich. Pułap pierwszy, pułap drugi, więc pierwszy event i już tak naprawdę przepustka dwuczęściowa, dwa pułapy, więc to tak troszkę średnio, no ale nie będę jeszcze oceniał. Generalnie mamy zadania, robiąc zadania dostajemy tutaj, a nie wiem jak to się nazywa, bo nie mogę sprawdzić, taką walutę do przepustki, maksymalna ilość to dziesięć tysięcy i darmowy gracz jest w stanie odebrać, już liczymy, pięć, sześć, siedem, osiem, dobra, może jeszcze raz, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, piętnaście kostek. Zadania są dosyć łatwe, bo wystarczy robić reagowanie kryzysowe, wytworzyć sprzęt. Ja sobie tutaj specjalnie poczekałem. Musimy również wziąć udział w typu, w bitwie typu draka, czyli P V P. Użyć kostki następującą liczbę razy jeden i codzienne logowanie. Więc pierwszego dnia da się troszkę tych kostek wyciągnąć. Ja jestem ciekaw, co będzie po prostu, jak już tą przepustkę zrobimy. Tak naprawdę ta przepustka to jest kwestia czterech dni chyba, nie? Bo dwa i pół tysiąca dziennie, maksymalnie to dziesięć tysięcy, więc cztery dni. No i będziemy mieli osiemnaście kostek. No i z tymi kostkami udajemy się tutaj. Tutaj będziemy rzucali, ale za chwilę. Gracz może używać wiosennych kostek, aby rzucać, wiadomo, i zdobywać nagrody. Gracz może poświęcić klejnoty z energią źródła, aby jednocześnie rzucić dwiema kostkami. Dobra. Gdy gracz zatrzyma się na polu z przedmiotami, pole to zyska punkty doświadczenia. Ulepszone pola zapewniają wspanialsze nagrody. Po zdobyciu osiągnięcia gracz otrzymuje obfite nagrody. Gdy gracz zatrzyma się na polu z wydarzeniem, aktywowane zostanie losowe przypadkowe wydarzenie. Po przekroczeniu pola startowego trzy losowe pola z przedmiotami zyskają jeden punkt doświadczenia. Zdobyte wiosenne kupony można wymienić w sklepie wydarzenia na cenne przedmioty. I generalnie rzucamy kostką i mamy różne pola. To jest waluta do sklepu, wiosenny kupon. I tak jak widać mamy pokazane kolejne poziomy, czyli jeżeli ja trafię powiedzmy na to tutaj ze stymulatorami, no to to pole zostanie ulepszone i za każde nadepnięcie na to pole będę dostawał dziesięć tysięcy zamiast bazowych ośmiu. Mamy również klejnoty, mamy fragmenty kowadła światła, aczkolwiek takie pole jest tylko jedno, tak samo tutaj z niestandardowymi odłamkami mitycznego czempiona. I też pamiętajcie, że liczba kostek jest ograniczona do piętnastu najwyraźniej, więc to jest trochę lipa. Nie do końca, bo zaraz jeszcze pokażę sklep, ale to znowuż się wiąże z wydawaniem albo pieniędzy, albo klejnotów. Tutaj mamy jakieś wydarzenia, skrzynię z niespodzianką, to są wydarzenia losowe. Mamy jeszcze tutaj oczywiście jakieś skrzynki, zawiera losową nagrodę, stymulatory, chipy, tam stopy chyba też jeszcze były, odłamki energii przemiennej. Tutaj są jeszcze jakieś pola, aczkolwiek nie mogę nic z nimi zrobić teraz. No i mamy zadania. Te zadania można zrobić tylko raz chyba, czyli okrążenia trzeba robić, aktywować liczbę wydarzeń, rozwinąć poziomy pól i użyć kostki. Jeżeli zrobimy dziesięć zadań, to dostaniemy pięć kostek, dwadzieścia klejnotów i dwieście wiosennych kuponów. Tutaj zaraz wrócimy. Wiosenne kupony wydajemy tutaj i mamy dosyć dużo nagród, aczkolwiek ja bym się jeszcze tak nie jarał, bo tutaj oczywiście będzie trzeba decydować, co chcemy wymienić, chyba że chcecie wywalić kupę kasy. Więc mamy magiczne oko. Tutaj jest błąd, bo ja mam sto ileś już tego, a pokazuję zero. To jest do wymiany tych specjalnych tam artefaktów. Mamy wystrój wiosennych świąt, to jest po prostu jakiś wystrój dosłownie. Mamy kostki i właśnie kostki można kupować za sto pięćdziesiąt klejnotów, czyli łącznie siedemset pięćdziesiąt. Nie wiem, po prostu trzeba znowuż wydawać. Następnie mamy niestandardowe odłamki mitycznego czempiona, mamy fragmenty kowadła światła, świata, nie światła, świata dokładnie. Znowu magiczne oko, matryca, aczkolwiek matryca ja bym chyba olał całkowicie, bo nawet ze złotych może polecieć mała ilość złota, więc to jest takie mega R N G. No i te wszystkie zasoby, wiadomo, to już nie będę tego wymieniał.
Więc oczywiście będzie trzeba się zastanowić nad tym, co chcemy wymieniać. Nie ma opcji, żeby darmowy gracz wymienił wszystko, nawet gracz bardzo wydający dużo pieniędzy prawdopodobnie będzie miał problem. Więc mnie to ciekawi, nie? Maksymalnie piętnaście kostek. Jakby bardzo źle poszło i bym wyrzucał ciągle za jeden, to tak naprawdę ile ja bym jedno kółko zrobił? Więc nie wiem, piętnaście wydaje mi się mało, tym bardziej, że są zadania właśnie za okrążenia. Darmowy gracz jak będzie miał pecha, to zrobi górę jedno i tyle i nawet nie zrobi tutaj tych wszystkich zadań. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, porzucamy pięć kostek mam dzisiaj. Niestety draki nie zrobię, bo już zrobiłem wcześniej. Aha, czyli ja tędy zaczynam, myślałem, że tu się idzie. O, i ulepszyłem pole właśnie. I zaraz ja muszę cztery razy nadepnąć? Żeby ulepszyć do poziomu trzeciego? No to skąd ja mam te kostki wszystkie brać? Strasznie dziwne. Dobra, mamy te losowe, więc sobie to później zobaczymy, jak to wygląda. O, trzysta wiosennych kuponów, to to się na pewno przyda. I on sobie przeskoczył, tak? Tutaj, okej. Czyli fajnie by było dwa rzucić, ale nie wyrzuciłem. Czyli stanę chyba na pieniądzach, znowu lipa. A nie, nie na pieniądzach, dobra. Dodatkowa kostka, czyli w ten sposób też można kostki otrzymać dodatkowe, dobra. Trafimy na wiosenne kupony. Okej, i teraz fajnie by było wyrzucić dwa, żeby dostać tutaj fragmenty, ewentualnie, nie wiem, to przypadkowe wydarzenie, ewentualnie, czyli najlepiej dwa, trzy lub cztery, poproszę. O, jest trzy od biedy. Pytanie też, co, co trafię, nie? Darmowy podwójny rzut w następnej turze, tak? Tylko że, tylko że nie mam kostek, więc ciekawe, jak mam rzucać podwójnym rzutem. Także kostki mi się skończyły. Jak dobrze pójdzie, to może to się do końca zrobi. Nie wiem, zadania codzienne. Mogę rzucić. Aha, dobra, czyli no to w sumie tyle, tak? Bo nie za bardzo mogę już coś zrobić. Ewentualnie mogę na potrzeby tego filmu dla nauki kupić za sto pięćdziesiąt, aczkolwiek nie wiem, czy to się opłaca. No, ciągle mi tutaj wychodzi. Bo mam podwójny rzut, nie? Czyli teraz, tak? To będzie ten podwójny rzut, tak? Za jeden. No i co, to nie będzie teraz? W następnej turze. I co to znaczy w następnej turze? To znaczy, że ja muszę przejść do końca? Rundkę zrobić, czy jak? O, ja już naprawdę nie rozumiem. Tutaj jakieś jaja się nastawiały.
Ale nie ma szans, żeby przecież stanąć... Darmowy gracz, no nie ma opcji, żeby stanął cztery razy po raz kolejny na takim samym polu, nie? Przecież to nie będziemy nie wiadomo ile kółek robić. Czyli maksymalnie za wydawanie pieniędzy można zdobyć sześćdziesiąt z przepustkami, jeżeli wyda się siedem dych. Plus jeszcze losowe wydarzenia, plus można kupować ze sklepu, plus jeżeli zrobimy tą skrzynkę z zadań, no to tak maksymalnie chyba da się z osiemdziesiąt ileś zdobyć, nie? To nie jest tak, że każdy może sobie dokupować ile chce. Zaraz zobaczymy jeszcze, co z tego wypadnie. Aha, a to... Myślę, szczerze mówiąc, znaczy z jednej strony spoko, ale myślałem, że jednak coś innego tutaj dostanę, nie? Że jakieś większe, jakieś kostki może mi wpadną czy coś. A tak naprawdę ta skrzynia z niespodzianką to, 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 to tak naprawdę... I tutaj będzie mały przytyk dla twórców, ale to nie jest żadna niespodzianka, nie? Bo mamy już te pola tutaj... Gdzie to było? Tutaj z wiosennymi kuponami. I tak samo tutaj. Więc przepraszam bardzo twórcy, ale taka skrzynka to nie jest żadna nagroda losowa i jakaś wielka niespodzianka, szczerze mówiąc. No dobra, także mieszane uczucia. Jeżeli macie swoje jakieś odczucia i spostrzeżenia na temat tego eventu, to śmiało w komentarzach. Niestety, ale to okienko troszkę mi nawet bardzo capi pay to win. Nie bezpośrednio, bo nie każdy musi to kupować, to jest wybór każdego z osobna, to nie jest tak, że twórcy ci każą to kupować, ale wchodzi pierwszy event do gry, bo to jest pierwszy event po około miesiącu. No i już mamy tutaj dwie jakby, dwa etapy przepustki, nie? Tańsza i droższa, więc nie wiem, czy to dobrze wróży w A F K. Oczywiście teraz też są przepustki przy każdym możliwym evencie, ale no na początku żadnych przepustek nie było, to dopiero weszło po dwóch latach czy coś takiego. Tutaj od razu na dzień dobry mamy eventy, które sugerują dawajcie pieniądze. To troszkę, szczerze mówiąc, oddala mnie od gry. Ciekawe w ogóle, jak będzie z Marvel Mystic Mayhem, bo opinie są bardzo pozytywne. To jest coś podobnego będzie, taka podobna gra idle, tylko że z Marvelem. Ja wam w każdym razie bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Nie wiem, spodziewałem się czegoś innego. Nie mówię, że jestem mega zawiedziony. Jestem tak po środku, bym powiedział, nie? Zobaczymy po kilku dniach, jak to będzie wyglądało, ile faktycznie nagród da się z tego wyciągnąć, czy w ogóle chociaż uda się dwadzieścia fragmentów kowadła świata wyciągnąć. Na przykład jeżeli ja bym chciał na tym się skupić, czy uda mi się dwadzieścia wyciągnąć, czy jednak nie uda mi się dwudziestu. Zobaczymy. No i co? Do zobaczenia w kolejnych moich filmach.